Wchodzimy?
Teraz się chcesz wycofać. Wchodzimy.
Proszę.
Dzieciństwo to kraina, do której ciągle powraca uparta pamięć. Longin Jan Okoń.
Mieliście sprawdzian z matematyki?
Nie.
Ale nie było?
Z angielskiego też nie mieliśmy.
Ale nie było pani Joli, czy
Było, ale nie.
nie zrobiła? Mhm. Przełożyła na inny dzień?
No. Pani od angielskiego nam przełożyła na środę, dlatego że e, dzisiaj większość osób nie umiało. Jutro mamy dwa sprawdziany i no, i na środę.
Aha.
Panem Bogiem. Jak misia było?
Dobrze.
Dobrze? Co robiłaś?
O.
Grałaś? Posiedzieć z wujkiem w samochodzie?
Pojeżdżamy.
Posiedź, posiedź, ja szybko przyjdę zaraz, wiesz? Pogadacie sobie. Znaczy, no nawet nie będę wyłączał tego, dobra?
A powiedz mi, ty, czy ty wiesz, że twoja mama i tato myślą o tym, żeby jeszcze być rodziną zastępczą dla innych dzieci?
Wiem, mama mi to powiedziała.
Co ci powiedział?
To.
Chemiaszek i Esterka tak dobrze sobie radzą w szkole muzycznej i generalnie, że mają coś takiego fajnego, co jest ich pasją. Mogą się rozwijać, poznawać fajnych ludzi, uczestniczyć w takich niesamowitych wydarzeniach. I też tak naprawdę Wnoszą taką niesamowitą radość do naszego życia. Fajne mamy te dzieci, naprawdę. A gdybyśmy tak mieli jeszcze jedną taką dziewczynkę i jeszcze takiego jednego chłopczyka, by sobie tak siedzieli tutaj z nami.
Tak, fajnie by było. Było fajnie. Porówno.
Porówno. I co byśmy robili?
Nie wiem. Kopali w piłkę?
O, fajnie. I co jeszcze byśmy mogli robić?
Ale byśmy na przykład mogli się większą wartością bawić w berka.
W berka. O, w berka jest super. Jak jest dużo osób, to super się bawi w berka.
No. Zamrażanego.
O, zamrażonego. Mhm.
Albo wchowanego.
Tak! W kukurydzy!
Ojej, to już byśmy się nie znaleźli tam.
Muszę jeszcze porozmawiać z wójtem o tym wszystkim, jak on to widzi, czy będę mogła dalej pracować w gminie, czy jednak nie. To wcale też nie jest takie oczywiste.
No czemu nie będziesz mogła, co to koliduje jedno z drugim? Przecież nic.
Nie wiem. Porozmawiam z nim, zapytam go, co o tym myśli, co sądzi. Mam nadzieję, że to nie będzie jakimś problemem.
No ja to no, nie widział żadnego problemu w tym, że, że pracujesz w gminie i jesteśmy rodziną zastępczą. Nie wiem, to chyba zgrywa się jedno z drugim. Tak mi się wydaje.
Nina, to prawda, że chcecie adoptować dzieci?
A skąd o tym słyszałaś?
No wiesz, wieść gminna niesie.
Takie gminne informacje.
A ile dzieci chcecie adoptować, już wiesz?
Ile dzieci? <laughs> Wiesz co, nie wiem. Nie wiem w ogóle, czy chcemy adoptować, czy, czy jakaś inna forma. Nie wiem. Skąd decyzja? Dobre pytanie. <laughs> Tak naprawdę nie wiem, skąd ta decyzja. Z jednej strony z serca, z drugiej strony z potrzeby.
A co mąż na to?
Mój?
To nie mój.
Wiesz co? No już jest na tak, jest zdecydowany, że chciałby podjąć temat. Nie było to takie oczywiste, ponieważ jeszcze kilka lat temu to było absolutnie nie.
No ale teraz już jesteście w tym razem, rozumiem.
Tak, teraz już tak.
Mm.
Teraz już na pewno jesteśmy razem przekonani, że chcemy spróbować i mamy nadzieję, że nam się uda.
Ja wierzę, że dacie radę. To jest świetny pomysł.
Pani Nino, bo tak, no rozpoczęliśmy w sumie niedawno współpracę, jeśli chodzi o Pani tutaj obecność w urzędzie. Dołączyła Pani do tego naszego zespołu. Tak z tego, co ja analizuję, czy też rozmawiam tutaj z paniami, które powiedzmy współ ze mną odpowiadają za urząd, to, no to jesteśmy naprawdę Pani postawą bardzo pozytywnie zaskoczeni. Te Pani działania, które tutaj realizowane są, no naprawdę na wysokim poziomie. Bardzo jesteśmy Zadowoleni, że trafiła Pani tutaj do urzędu i z nami współtworzy tą rzeczywistość gminy Bukowsko. Natomiast ta nowa inicjatywa, ten nowy pomysł Pani to w jakiś sposób nie zadziała na niekorzyść nas jako tej tutaj wspólnoty. No, idąc dalej, tak zacząłem delikatnie, ale czy nie, nie spowoduje to decyzji, że Pani odejdzie od nas z pracy?
To znaczy, tak naprawdę praca tutaj w urzędzie, ona bardzo dobrze wpisuje się w te działania, które chcemy podjąć. Trochę na dzień dzisiejszy, kiedy zajmujemy się i fundacją, i ośrodkiem, i dziećmi, to tak samo jestem tutaj w pracy do godziny piętnastej, po piętnastej zajmuję się działaniami, które mam w ośrodku i spędzamy czas z dziećmi. Więc wydaje mi się, że tutaj tak naprawdę nic się nie zmieni, ponieważ tą pracę w ośrodku powoli będziemy zakańczać i wypuszczać spod tych naszych skrzydeł osób, osoby, z którymi pracujemy. Cebula. Misi, przynieś cebulę od wujków, dobrze?
Tyle.
Jedną, jedną, tylko taką większą. osiemdziesiąt gram, żeby była. Nie, jedna, jedna duża, jedna większa i to będzie w porządku.
Panie Boże, dziękujemy Ci, że zawsze jesteś dobry dla nas, zawsze obficie zastawiasz nasz stół. Dziękujemy Ci, że mamy co jeść, dziękujemy Ci, że możemy ten obiad zjeść razem, spędzić razem czas. Proszę o Twoje błogosławieństwo. Niech Tobie będzie chwała i cześć. Amen.
Amen.
Amen. Jest jeszcze majonez, bo mi wyszło więcej do kolesława. Tyle misi.
Okej, na razie tyle i potem sobie...
Mhm. Dyżury do zmywania. Codziennie ktoś inny będzie zmywał. Według grafiku.
Na początku Nehemia. Nie, od najmłodszego.
<laughs>
Okej, no ja myślę, że to super inicjatywa jest generalnie. To, że Radek z Niną się podjęli takiego. Wiesz, dla mnie to jest kolejne jakby wyzwanie dla nich życiowe, nie? Bo wiesz, tutaj mieli taką gromadkę takich niegrzecznych dzieciaków dużych, a, a teraz czeka takie no, inne wyzwanie w zupełnie innym kierunku, tak?
No. Jestem pełen podziwu też dla nich.
Ja też to podziwiam i, i no myślę, że dla nich też to jest jakby zakończenie czegoś, rozpoczęcie takiej nowej drogi. Fajnie, fajnie dla nich. Dla nas troszkę szkoda.
O,
Coś się kiedyś musi zacząć, musi się skończyć, ale no myślę, że oni zakończyli taki ten pewien etap w życiu i, i zdali go super i dużo ludzi wyciągli z bagna.
się skończy, no. Nas.
Ja jestem najlepszym przykładem tutaj. Myślę, że, że naprawdę można im dziękować za uratowanie życia i, i fajnie, że to pewnie jest ich też marzenie.
Ja nie znam takich drugich ludzi dobrych jak oni. Z takim sercem
No.
wielkim, jak cała Polska.
Pytanie, co jest, co jest cięższe, czy wiesz, wziąć dzieciaki, to, to jest zupełnie inna, inna bajka, nie?
Ale, ale dla tych dzieci to będzie też ratunek jakby dla nas.
Co? Tak, no.
To tak samo jak dla nas. Bo będę mieć normalne życie z rodziną kochającą.
No ja tam życzę im powodzenia w tym wszystkim. Żeby szczęśliwi byli, bo tyle kupę życia tu w to włożyli.
Serca, pieniędzy, nie? <clears throat> Dla nas. W sumie dla obcych ludzi.
No tak. No i co, Nehemiasz, Esterka pewnie się też ucieszą.
Na pewno będą mieli.
Gdzie rodzeństwo Esterka? Czy szczęśliwa pewnie.
Ale to będą dobrzy rodzice. W sumie to zazdroszczę trochę tym dzieciom.
Tak, no.
Chciałbym mieć takich rodziców.
Na pewno bym nie popełniał tych błędów, które popełniłem ja.
Ja to wiem teraz, jak bardzo ważni są rodzice, <clears throat> jak dzieci patrzą na, na rodziców. Po sobie wiem to.
Mam takie pytanie, Nina, co, co z tym miejscem, bo z tego, co gdzieś tam słyszałem, to skończyłaby się tutaj terapia. Jak dalej to planujecie? Co, jakby to miało wyglądać w ogóle, ta rodzina zastępcza?
Naprawdę chyba jeszcze tego nie planujemy, jeżeli chodzi o jakieś konkretne działania. Chyba tak naprawdę zostawiamy to Panu Bogu, bo wiem, że jak Pan Bóg coś otwiera, to też zamyka. I to jest wtedy dobre, najlepsze. Pomimo tego, że może nie będzie to już ta, ta forma pracy ośrodek jako ośrodek, ale dalej to będzie chrześcijański dom, <laughs> tylko z młodszymi osobami, dlatego że naszą pracę trzeba zaczynać dużo, dużo wcześniej.
Zobacz, Maciek, to <laughs> chyba jedyny ośrodek taki w Polsce, gdzie sauna jest, bo już cały mokry się robię. To mi się podoba. Wszystko generalnie jest. Rowery, sauna, siłownia. Dobry Boże, żebym ja za dzieciaka to miał, to wiesz co?
<laughs> Narty jeszcze są.
No, no narty, ale, ale przede wszystkim gdybym spotkał na swojej drodze kiedyś takich ludzi, to być może bym gdzieś tam nie, nie zabrnął w swoim życiu w gówno, mówiąc nieładnie.
Narty, narty.
To tak jak no, Radek z Niną mają, planują tutaj pomagać dzieciom. Wiesz co, to ja jestem, to mi się bardzo ten pomysł podoba, bo, że tak powiem, my już jesteśmy dorośli, swoje już przeszliśmy. Ja jestem, ten pomysł podoba mi się bardzo z racji tego, że ja miałem sam ciężkie dzieciństwo i wiem, jak to jest, gdzieś tam te, tego ciepła rodzinnego nie było. A w tych ludziach widzę naprawdę potencjał. Pod tym względem oni, oni są bardzo serdeczni, ciepli. A
Człowiek dorosły jest też kowalem własnego losu, a dzieci, które też nie mają rodzin i gdzieś szukają tej właściwej drogi, Super, żeby ją tutaj znalazły i bardzo, bardzo się cieszę, że, że jest gdzieś może ta zamiana, bo, bo tak właśnie powiedzieliśmy sobie, poradzimy w życiu.
no.
My łatwo nam znaleźć pracę, pieniądze, yy, jakoś się ustatkować, tak? A takim dzieciom jest no, wiele trudniej i, i mając taki start jak tutaj, będą mieli <laughs> atrakcje, nie atrakcje, tą miłość niesamowitą.
No atrakcji jest bardzo.
Aż mi się łza wokół kręci, że, że może to przejść gdzieś dalej i, i służyć w tak dobrym celu.
Co nie? Właśnie.
Ale fajnie.
O. Wszystkie toksyny wychodzą. Dobrze jest Pan Bóg, że wymyślił saunę, nie?
<laughs> Ale jest. Powoli. O! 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 O!
O.
Tak się rozglądasz potem, czy nie? Tak.
Mhm.
Było, a nie ma. Czasem tak bywa, że wystarczy chwila nieuwagi, jeden moment, ale i jakie niesie za sobą konsekwencje.
Szczerze powiedziawszy, to to chujnia, no zły jestem, bo jeszcze praktycznie wczoraj byliśmy w środku, a teraz wszystko zjarane i gdzieś tam no trochę mnie nerw szarpie.
Fajne chwile się tu spędziło, dużo się też przegadało. I to też pokazuje to, że chwila nieuwagi, a jakie mogą być drastyczne konsekwencje tego. No ale myślę, że Radek i Nina dadzą radę to odbudować, że Że dzieci będą mieć jeszcze lepszą saunę i większą.
Tak.
Wiesz, dzieci, które do, trafiają do rodzin zastępczych, często nie mają żadnych miłych wspomnień. Jak myślisz, czy coś z dzieciństwa pomogłoby ci pomóc dzieciom?
Na pewno tak.
A zimą? Jak tu dajecie radę zimą? Jak odwozicie dzieci do szkoły?
Zimą jest ciężko, zależy też jaka zima. Raz jest mniej śniegu, raz jest więcej, ale zawsze gmina nas odśnieża, także jesteśmy tutaj odśnieżeni do głównej drogi.
Jak wyobrażacie sobie dzieci, które do was przyjdą? Czy macie jakieś wyobrażenie, czy chcielibyście chłopców, dziewczynki, rodzeństwo, czy może pojedynczo? Jak, jak to sobie wyobrażacie?
Chyba sobie nie wyobrażaliśmy tego w taki sposób. Po prostu y, kto to będzie, to będzie. Nie mamy, nie, nie mamy niczego poukładanego. Jeśli będzie potrzebny, potrzebowało dziecko pomoc na ten czas, a my y, będziemy w stanie przyjąć to dziecko, to przyjmujemy.
A y, w jakim wieku są wasze dzieci?
Neszku ma dziesięć lat, synek, a Esterka ma osiem, chodzi teraz do drugiej klasy.
Mhm.
Czy jesteście gotowi też przyjąć dziecko z niepełnosprawnościami? Często okazuje się, że są to niepełnosprawności, których nie widać.
Tak, jesteśmy gotowi.
Powiedz mi jeszcze, jak radzicie sobie z trudnymi sytuacjami, które macie w rodzinie? Jak rozwiązujecie konflikty?
Modlimy się. Jest tak, że no jak w każdym małżeństwie, pewnie jest chwila ciszy, ale albo jedno, albo drugie za chwilę przychodzi, przepraszamy się i, no i wspólna modlitwa najlepiej wszystko łagodzi.
Czy panowie, z którymi pracujesz na co dzień, myślisz, że też gdzieś mają popełnione błędy w dzieciństwie, gdzieś coś spotkało ich przykrego?
Jak widzisz połączenie rodzicielstwa zastępczego z tym, co robisz teraz?
Bo mówię, te osoby miały podobne problemy, a z tymi problemami dorastały trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat. A jeśli my weźmiemy dziecko, które ma dziesięć, no to ono ma o wiele większe szanse niż takie osoby.
Wracając do, do dzieci, ym, mówiłaś, że ich przygotowujecie, a y, oni mają już jakieś y, swoje, nie wiem, przemyślenia o tym? Czekają na rodzeństwo, to już wiem.
Tak, trudno powiedzieć, że mają jakieś przemyślenia. Na razie po prostu cieszą się, że będzie ich więcej, będą mieli z kim grać w gry, w piłkę nożną.
To ja mam pytanie do pani. Czy my w ogóle mamy jakieś szanse?
A tego nie wiem, to będzie sprawdzone, ale bardzo potrzebujemy takich osób jak Państwo.
Dziękuję Ci, Panie, za ten obiad, który będziemy spożywać, dla osoby, które zasiadają przy stole, za, za wszystkich braci i sióstr i za Marcina, który pojechał na pogrzeb taty do Chorzowa. Amen.
Dziękujemy. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Wchodzimy.
Teraz się chcesz dowiedzieć, wchodzimy.
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham Państwa.
My w sprawie, w której dzwoniliśmy.
A, zapraszam. Proszę sobie usiąść. Co byście się chcieli dowiedzieć, jeśli chodzi o rodzinę zastępczą?
Właściwie wszystkiego. Chcielibyśmy się dowiedzieć, jak zostać rodziną zastępczą, co potrzebujemy spełniać, jakie warunki, czy w ogóle czy mamy kwalifikacje, czy to jest możliwe w naszym wypadku.
Mhm. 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 A mam pytanie, Państwo pracujecie?
Tak, pracujemy.
Pracujecie zawodowo, tak? Czym się zajmujecie?
Tak. Ja pracuję w Urzędzie Gminy w Bukowsku przy pozyskiwaniu funduszy zewnętrznych.
A Pan?
Prowadzę ośrodek i jestem w służbie jako żołnierz terytorialny.
Mhm. Mhm. Macie Państwo swoje dzieci?
Tak, mamy córeczkę, tutaj Esterkę i synka, który jest aktualnie w szkole muzycznej.
Mhm. Mhm. I Państwo mieszkacie gdzie?
W gminie Bukowsko, miejscowość Wola Pielgrzymowa.
Czyli nasz powiat. Czyli nasz powiat.
Tak, tak.
Dobrze.
Dla rodzica rodzina zastępcza to nie konieczność, to powołanie. Dla dziecka rodzina zastępcza to konieczność, nie powołanie. Tak myślę. Rafał Kuszkowski.